Witajcie. Kontynuując mój poprzedni temat na temat miłości do Boga i do bliźniego, ok? Jak ktoś nie widział, niech sobie obejrzy, że miłość do Boga powinna być na pierwszym miejscu, tak? To chciałem dać takie ciekawe myśli też na ten temat, że zobaczcie, że Bóg nie dał innych przykazań, aby były najważniejsze, tylko właśnie o miłości. Czyli to podkreśla, że Bóg jest Bogiem miłości, ok? On ma inne cechy. Ja często też to podkreślam, nie? Że Bóg jest Bogiem gniewu, sądu, sprawiedliwości i tak dalej. Ale najważniejsze przykazania, jakie dał, to dał przykazania <laughs> o miłości. Czy to nie jest niesamowite? Jak ludzie mówią, że Bóg jest taki zły i tak dalej, to czemu dał najważniejsze przykazania o miłości? Ja się pytam, gościu. Czemu? Przemyśl to, ok? I teraz tak, tak sobie pomyślałem, nie? Co by było, jakby Bóg dał inne przykazania najważniejsze, nie? Na przykład dwa przykazania z dekalogu to pierwsze i drugie. Pierwsze, nie będziesz miał innych bogów obok mnie, a drugie, nie czyń sobie podobizny rzeźbionej, czegokolwiek, co jest na niebie w górze, na ziemi w dole i w wodach pod ziemią. Nie będziesz się im kłaniał, gdyż ja, Pan Bóg Twój, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze winę ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą, a okazuje łaskę aż do tysięcznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. I jeżeli te dwa przykazania byłyby przykazaniami najważniejszymi, ok, to w tym momencie wyobraźcie sobie, jak bardzo ludzie by przestali kochać Boga. Macieju, co masz na myśli? Zobaczcie. Wyobraźcie sobie, ktoś wypełnia te dwa przykazania, nie? I myśli sobie, nie mam innych bogów obok Pana Boga prawdziwego, a także nie kłaniam się figurom i tak dalej. Więc wypełniam wszystkie przykazania, tak? Na tym opiera się prawo i prorocy, ok? Załóżmy. Na tych dwóch przykazaniach. Nie? Nie będziesz miał innych bogów obok mnie i jeżeli chodzi o te rzeźby, nie? Też drugie przykazanie. I tak osoba by pomyślała, o, przestrzegam wszystkich przykazań. A pamiętajcie, że to przykazanie o miłości do Boga, ono nadal by było, tak? Tylko by nie było najważniejsze. I ludzie, pomyślcie sobie, jak w tej chwili zapominają o tym przykazaniu o miłości do Boga, to jeszcze bardziej by zapominali wtedy, kiedy by to przykazanie nie było najważniejsze, ok?
Jeżeli przykazanie o miłości do Boga by nie było najważniejsze, ludzie by jeszcze bardziej o tym zapominali, tak? Zwłaszcza, że w tej chwili zapominają. Przecież niektórzy nadal dzisiaj, w dzisiejszych czasach mają za najważniejsze przykazania o szabacie i o tym, żeby nie jeść świni, tak? Dla niektórych na tym opiera się zakon i prorocy. <laughs> Okej. Są tacy ludzie, szabatowcy. Ja już objaśniałem takich niejednokrotnie. Dla nich na tych dwóch przykazaniach, jak sobie popatrzycie na to, jak oni się zachowują, jak ciągle mówią o tych przykazaniach, o tych dwóch, nie? To dla nich te dwa przykazania są najważniejsze, tak? Aby przestrzegać szabat i aby nie jeść świni. To jest dla nich najważniejsze, ok? Także tak samo jakbyśmy wzięli inne przykazania z dekalogu, nie rób tego i tamtego, nie zabijaj, nie kradnij. Zauważcie, że te dwa najważniejsze przykazania, które mamy w tej chwili kocha- o kochaniu Boga i bliźniego, to są rób, a nie nie rób, ok? Czyli kochaj Pana Boga i kochaj bliźniego. Nie ma tak, że nie kradnij, albo nie zabijaj, albo nie cudzołóż, nie? Wiadomo, jak kochasz Boga, to nie cudzołożysz, nie? Jak kochasz Boga, to nie kradniesz. Dlatego to jest najlepsze przykazanie, bo dlatego na tym opierają się wszystkie inne przykazania, bo jak kochasz Boga, to nie masz innych bogów obok Boga prawdziwego, yy, nie popełniasz bałwochwalstwa jak w Kościele katolickim, w ogóle opuszczasz Kościół katolicki, tak? I nie wzywasz Pana Boga nadaremno i tak dalej, nie kradniesz, nie cudzołożysz, nie mówisz przeciwko bliźniemu jako świadek kłamstwa jakiegoś, tak, i, i tego typu rzeczy, nie, nie cudzołożysz i tak dalej, nie? Czyli e, dlatego te przykazania są najważniejsze. I tak samo jeżeli chodzi o miłość do bliźniego, jeżeli kochasz bliźniego, ok? To znowu podkreślam to, podkreślałem to w tamtym materiale też, że miłość bliźniemu krzywdy nie wyrządza. Więc jak kochasz bliźniego, to znowu też y, nie kłamiesz mu, tak, nie pożądasz jego rzeczy, nie cudzołożysz y, z jego żoną i tak dalej, i tak dalej. Nawet jej nie pożądasz, ok? Z szacunku nawet do samego bliźniego, ok? Także widzimy tutaj, że Bóg doskonale wybrał te, te dwa najważniejsze przykazania o miłości do Boga i do bliźniego, tak? Że, że to ma być najważniejsze. To jest po prostu perfekcyjne. I jeszcze raz, mnie to zachwyca, że Bóg, który ma też inne cechy i te inne cechy są doskonałe, o jego sprawiedliwości, sądzie i tak dalej, to mimo tego wybrał przykazania o miłości.
Tak? Także Bóg jest miłością, ok? Tak jest napisane. Pamiętajmy o tym, ok? Że Bóg jest miłością. Ale o innych cechach też oczywiście nie zapominajmy. Słyszałem tak u kogoś na filmiku ostatnio oglądałem, nie? Że Bóg jest miłością i to jest prawda, nie? I to jest jego charakter, główny taki charakter. Ale też główny charakter jest taki, że Bóg jest Bogiem sprawiedliwości, że Bóg jest Bogiem sądu. To też są, są główne charaktery Boga, tak? To nie jest coś, że to jest coś mniejszego, nie? Nie, nie, nie. To nie są pomniejsze rzeczy. To są tak samo ważne rzeczy, tak? Tak samo jak Bóg jest miłością, jest najważniejsze. Tak samo jak Bóg jest sprawiedliwością, jest najważniejsze. Tak samo jak Bóg jest yy, sędzią sprawiedliwym, tak? To też jest najważniejsze. To wszystko jest najważniejsze. Wszystkie atrybuty Boga są najważniejsze, tak? Wszystko. Także o żadnym nie powinniśmy zapominać, tak? Że teraz powiem o Bogu miłości, a ty zapomnisz o innych y, atrybutach Boga. Nie zapominaj, gościu. Nie zapominaj. Wszystko jest w Biblii, tak? To tak jakbyś wziął jeden werset po prostu z Biblii, że o, tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ewangelia Jana trzy szesnaście. Byś wziął tylko ten jeden werset z Biblii i koniec. I wszystko załatwione. Ale na tym nie opiera się Biblia, tak? Poczytaj sobie, Bóg jest sędzią sprawiedliwym, Bóg codziennie pałający gniewem w psalmie. Ok, przykładowo. I tego jest więcej, nie? Księga Objawienia poczytaj i tak dalej. To jest Nowy Testament przecież, gościu. Ok, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.